Drukarka HP LaserJet M203. Pokażemy, jak wymienić toner, wymienić moduł bębna i zlikwidować ewentualne zacięcie papieru. Zacięcie papieru szukamy pod tonerem, pod bębnem, czyli jak wyjmujemy bęben. Pierwsze wyjmujemy bęben, łapiemy za rączkę. Przepraszam, pierwsze musimy wyjąć toner, bo nam wychodzi wszystko naraz. Pierwsze wyjmujemy toner, drugie wyjmujemy moduł bębna, lekko ciągniemy do góry. Uważamy na wałek światłoczuły, żeby go nie naświetlić, ewentualnie nie uszkodzić. Jest bardzo wrażliwy na uszkodzenia, jakieś stuknięcia i tak dalej. Szukamy tutaj zacięcia papieru, czy nie mamy w środku gdzieś zaciętego papieru. Następnie zaglądamy z tyłu, czy nie mamy zaciętego papieru. Tutaj mamy jeszcze zielony przycisk, który ciągniemy do góry, otwiera nam się klapka. Zerkamy, czy tam nam się papier nie przyciął. Ostatnie miejsce, gdzie możemy to zacięcie znaleźć, jest gdzieś tam pod papierem. Szukamy, czy tam gdzieś nam kartka nie utknęła. Także w tych miejscach domowym sposobem możemy sprawdzić, jak utknęła gdzieś głębiej pod obudową. No to już niestety bez serwisu się nie obędzie. Teraz jak z powrotem wkładamy. Pierwsza prowadnica jest do modułu bębna. Wkładamy sobie moduł bębna do prowadnicy, puszczamy, wciskamy, musi wskoczyć. I to samo robimy z tonerem. Drugie prowadnice do tonera. Wkładamy, puszczamy, on wpada, dociskamy. I to jest wszystko. Zamykamy pokrywę. Zamykamy następną. Zapraszamy do zakupu tonerów, bębnów. Linki umieścimy pod filmikiem. Dziękuję.